Cześć, z tej strony Łucek, witajcie na moim kanale. Dzisiaj speed test porównania dwóch telefonów od Redmi, Redmi siedem, Redmi siedem A, czyli dwa dosyć tanie telefony. Ten turbo tani, ten można powiedzieć, że tani. Tutaj Snapdragon czterysta trzydzieści dziewięć, dwa giga pamięci RAM, tutaj Snapdragon sześćset trzydzieści dwa gigabajtów pamięci trzy, więc specyfikacja no bardzo, ale to bardzo budżetowa obu smartfonów, tego w szczególności. Sprawdźmy, jak one działają. Oba są wpięte do tej samej sieci Wi-Fi. Właśnie ubijamy wszystko, co może być w nich u-, ubite, czyli wyczyścimy pamięć. Sprawdźmy, jak otwierają one aplikacje i jak one pozostają w pamięci RAM. To samo zróbmy sobie w przypadku gier, więc lecimy. Allegro, Redmi siedem, AliExpress, również siedem, siedem A, czekamy. Ceneo, siedem K również, Galerię, Galerię remisowo bym powiedział, H B O Go, siedem K, siedem A później, Ipla, też siódemeczka, pierwsza, jak dojadę kropka p l, dla siódemki, mapy. No, to niestety jest problem z tym telefonem, gdyż on ma bardzo mało miejsca, więc mam zainstalowane tyle rzeczy, że praktycznie ono się kończy, więc czasami jest komunikat, że jest za mało go. Player kropka p l. Ewidentnie prosi się o jakąś kartę, tu jest chyba szesnaście giga czy coś takiego, no bardzo mało. Widzicie, Redmi pierwsza, siódemka. O L X też dla siódemki, nie dla A. Pyszne kropka p l siedem. Pizza Portal również siedem. Sklepy Redmi siedem, później siedem A. Spotify dla siódemki. TapTalk dla tego oczywiście. TripAdvisor, Falstart, ale myślę, że i tak wygra siódemka, ale zobaczymy. No dokładnie. Następnie mamy Twitter dla Redmi siedem, Uber, Redmi siedem, wykop. O, tym razem było siedem A szybsze. I YouTube. No tu praktycznie remis. No, widać, że droższy lepiej działa. Sprawdźmy, co z ramem. dwa giga trzy. Tutaj się w ogóle nie spodziewałem, żeby cokolwiek było w ramie. Allegro widzimy, że poza. AliExpress też ponowne uruchomienie. Ceneo to samo. Galerie doczytują się. H B O Go zrestartowane w obu smartfonach i Pla. No tak samo jak dojadę. Restart w obu. Mapy też. Player kropka p l. Tu zrestartowane i tu również. O L X. To samo. Pyszne kropka p l. Tak samo Pizza Portal. To samo sklepy. W ramie Spotify restartowane. TapTalk. Też restart. TripAdvisor. Podobna sytuacja. Twitter. Uruchamiany ponownie. Uber. Tak samo Wykop. Tak samo. I mamy YouTube. Restart. No więc no, <laughs> no nie ma co się spodziewać. No, jeden telefon ma trzy giga, drugi ma dwa giga ramu. No jest to praktycznie za mało, zresztą widzieliście, no jak to wyglądało. No słabo. Tu mamy niestety mało gier, gdyż nie ma pamięci na więcej, więc sprawdźmy w przypadku gier, jak to wygląda. Asphalt dziewięć, który będzie szybszy, no można być prawie że tego pewnym, ale zobaczymy, co tam z tego nam wyniknie. Ale czekamy. Redmi siedem odpaliło grę. Możemy sobie go nawet troszeczkę wyciszyć. Na siedem A czekamy. Słyszymy dopiero dźwięk z niego. No, długo czekamy. No i dopiero teraz. Dobra, lecimy dalej. Mamy Asphalt Extreme.
Czekamy, czekamy, który będzie szybszy. Czy będą miał problemy, jak widać. Może nawet sobie to odminiemy. Obstawiam, że jest jakiś problem z konekcją, z kontem. Trudno. To już się często zdarzało mi na Redmi. Temple Run dwa. Tu już jest odpalone. Tu trochę czekamy. No duża różnica, trzeba przyznać. Jedziemy ostatnie Subway Surfers. Odpalone. Tu dopiero teraz. No więc no widzicie, jak to wyglądało. Nie ma się co ukrywać, że lepiej dopłacić do droższej wersji. Sprawdźmy jeszcze RAM, czy coś jest w ramie w ogóle z tych czterech gier. Asphalt dziewięć w Redmi ubity, w Redmi siedem A to samo. Asphalt Extreme. Tu jest ubity i w tym również. Temple Run dwa. Tu jest w ramie, o wyjątkowo tutaj już nie. I Subway Surfers. Tu jest w ramie, tu nie. No więc no te dwa, no to zdecydowanie za mało. No cóż, ja bym raczej dopłacił do wersji siedem, a siedem A to jest no, to turbo budżet, no. Czyli potrzebujecie telefonu, który tak naprawdę ma tylko, tylko dzwonić, bo resztę też rzeczy zrobicie, ale no widzicie, zdecydowanie wolniej. No i cóż, cóż, tyle. Odnośnie jednego i drugiego oczywiście są playlisty, na dole dzwoneczki, subskrypcji, komentarze, pod spodem linki do społeczności, Patronite. No i cóż, tyle. Takie otóż porównanie Redmi siedem kontra Redmi siedem A. Z tej strony Łucek, trzymajcie się ciepło, hej!